Uwielbiam, gdy psyrenki śpiewają. Ta chyba nie lubi śpiewać.
Witajcie, przyjaciele z lądu. Mam na imię Coral, a my, psyrenki, cieszymy się z waszej obecności na naszym wielkim święcie Syreniego Księżyca.
Syrenka, która mówi.
Jej! Syreni księżyc na niebie jest, me życzenie spełni się. Zabierz mnie tam, gdzie chcę być, w podwodnym świecie pragnę żyć.
Skye, to ta piosenka, którą śpiewałaś.
Kiedy widzę uśmiech twój, wiem, że trafiłam właśnie tu.
Brawo! Znasz tę piosenkę, Coral?
To kołysanka, której nauczyłam się, gdy byłam jeszcze mała.
Jesteście do siebie podobne. Może jesteście...
Rodziną? <laughs> Byłoby płetwastycznie! Chcę ci opowiedzieć tyle rzeczy! Wybacz, w syrenie wezwanie! Muszę lecieć!
Pomogę ci, kuzynko!
Ach, dlaczego te psyrenki ciągle śpiewają? Tak ciężko mi się skupić na moim genialnym planie. Teraz wystarczy, że nadmucham te zabawki, wynurzę miasto, w którym nie ma psyrenek i będę miał je całe tylko dla siebie! To działa! Oto moment, w którym można mi pogratulować sprytu. Chwila, gdy Psatlantyda się już wynurzy, będę potrzebował jakiegoś napędu albo... O, rajuśku! Ta śruba jest idealna!
Psiastyczne nowe stroje!
Super!
O raju!
Super!
Jej! Nasz patrolowiec zmienił się w okręt podwodny!
I dlatego nazywam go naszym wielorybem.
Znam prawdziwe wieloryby i one uważają, że to wspaniały pojazd.
Dlatego też każdy z was otrzyma nową łódź przypominającą morskie stworzenia, żebyśmy stali się częścią podwodnego świata. Jesteście teraz akwapieskami!
Super!
Dziwne rzeczy dzieją się na Psatlantydzie. I to sprawka Mobiego. Musimy odkryć, co on dokładnie chce zrobić. Więc do tej misji wybieram Skye. Użyjesz swojego pojazdu płaszczki, by znaleźć Mobiego.
Oto akwapies, który pływa!
I przyda nam się twoja pomoc, Coral.
To mój konik morski, więc jestem gotowa.
Dobrze, będziesz naszym podwodnym przewodnikiem i tłumaczem psyrenek. A dzięki temu będziesz z nami w kontakcie.
To w języku psyrenek na lądzie i w wodzie Coral pomoże.
Wiem, że dasz radę. Dobrze, akwapieski ruszają do akcji.
Sieć! Uratuję was!
Zaraz ci pomogę, psyrenko!
Jesteś bezpieczny, kolego!
Akwapieski do zamku!
Jasne! Już płyniemy!
Szybko!
Zaraz się wynurzymy! A to ich powinno spowolnić.
Jej, dokąd mamy płynąć?
Co? Płyńcie za śladem bąbelków! Bąbelki!
Mobi jest w zamku!
Powstrzymajmy go, pieski!
Znam dobry skrót. Zatrzymaj się, Mobi! Ten zamek jest własnością wszystkich psyrenek z Psatlantydy.
Dzięki temu pilotowi nie jest!
Musimy mu to zabrać, akwapieski.
Mobi, masz poważne kłopoty. Uf! Wyrzutnia bąbelków!
Pora pozbyć się tych wstrętnych piesków z mojej wyspy! Ten supermanewr wyrzuci ich za burtę! Na nas chyba już pora!
Odpływają nam!
Powstrzymajmy ich, zanim komuś stanie się krzywda. Robopsie, przypłyń naszym wielorybem. Skye, powiedz, co widzisz.
Mobi i pan Kalmar są na płynącym zamku. Myślę, że mają kłopoty, a zamek płynie prosto na <gasps> plażę w Zatoce Przygód.
O nie, a tam jest tak dużo ludzi. Pieski, robimy dwa zespoły. Zuma, Rubble, Marshall i Chase. Popłyniecie obok zamku i spróbujecie skierować go w inne miejsce.
No jasne, Ryder!
Coral i Skye, musicie dostać się na pływający zamek i wyłączyć jego napęd. Dobrze, akwapieski, ruszajcie!
To jak pchanie największego dmuchanego basenu świata!
Nie poddawajcie się, akwapieski!
Hak! Jej, widziałam już latającą rybę, ale nie sądziłam, że sama nią będę. Pora na bąbelki! Uf, klejące bąble!
Dobra robota, Coral. Klejące bąbelki zatrzymały śrubę.
Tak! O-o, ale zamek nadal płynie w stronę plaży.
Nie uda nam się go zatrzymać, Ryder! A pchamy go już ze wszystkich sił!
Potrzebujemy jakiegoś wsparcia! Przesuńcie się, pieski!
Hej! Łetwastycznie!
A! Szybko, panie Kalmarze, zejdźmy na ląd, zanim znów... O, i znów stałem się psyrenką. Nie fair!
O, przynajmniej nadal mówię.
Wspaniale, akwapieski! Dokładnie tutaj jest miejsce tego zamku. Ale na dnie morza.
Rocky, zatopisz kolejny kawałek Psatlantydy?
No to płynę! Całkiem udana przygoda, prawda, kuzynko?
No pewnie, kuzynko. A mówiąc w imieniu psyrenek, jip, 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 to znaczy dziękujemy Ryder i Akwapieski za uratowanie naszego miasta.
Gdy znów odpłynie wam miasto, wołajcie o pomoc!